Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, w odcinku, gdzie przedstawię w sumie dwie informacje, ale głównie skupię się na tej jednej i tej pierwszej, gdzie jak możecie zobaczyć tutaj bardzo fajny i ciekawy materiał przygotowany przez S C S Software, który pokazuje piękno nowych Alp, jakie będziemy mogli zwiedzić w nadchodzącej, nowej czy przerobionej po prostu Szwajcarii, gdzie jeszcze no nie wiemy do końca, kiedy ona finalnie się pojawi, ale prace nadal trwają, co jakiś czas pewnie dostaniemy kolejne informacje, bo czekamy jeszcze na jedną informację o pewnym mieście. Z najnowszego postu wynika też, że będzie jeszcze jeden wpis o pewnej drodze, natomiast dzisiejszy temat dotyczy Alp, które jak widać, czy to na tym materiale, czy to za chwilę też zobaczycie na tych screenach, które pojawiły się również w najnowszym poście, do którego link znajdziecie w opisie, no można zobaczyć, że wygląda to naprawdę fenomenalnie. Jeśli ktoś jeździł po tych górzystych terenach w Austrii, po tamtejszych terenach Alp, to wie raczej, co się szykuje, a z tego, co się zapowiada, może nawet będzie i lepiej. No będzie trzeba to dopiero sprawdzić już w grze, ale to, co możemy zobaczyć po tych materiałach, no prezentuje się naprawdę fenomenalnie. Może przy tej opinii nie jestem zbytnio obiektywny, bo naprawdę uwielbiam tereny górzyste, zwłaszcza te landówki, zielone tereny, zdecydowanie są to moje klimaty, dlatego naprawdę to, co tutaj widzę, no po prostu sprawia, że no szczęka mi opadła, bo naprawdę te tereny zapowiadają się wręcz fantastycznie. Wystarczy popatrzeć, że to, co było do tej pory w grze z tymi górami, co w sumie nadal jest na Szwajcarii, no praktycznie zostanie usunięte kompletnie, w ogóle wyrzucone gdzieś tam w jakiejś czeluści po prostu jakiejś starej epoki czy coś i dostaniemy tu kompletnie nowe tereny. Warto tu się przyjrzeć temu wszystkiemu, bo czekają nas naprawdę niesamowite spinaczki po tych naprawdę małych, ale też krętych drogach, niesamowite widoki na te góry, na lokalną przyrodę, jak i też co niektóre miasteczka widokowe, które też tutaj się trafią. Jednak warto tutaj jeszcze przytoczyć, co samo S C S Software wspomina w najnowszym poście, także zacznijmy od początku. Ponad połowa terytorium Szwajcarii leży w Alpach, co czyni ją jednym z najbardziej górzystych krajów w Europie. Alpy obejmują oszałamiające krajobrazy z ośnieżonymi szczytami, zielonymi dolinami i zbiornikami wodnymi, a przerobiona Szwajcaria w Euro Truck Simulator dwa uchwyci tę piękną esencję dzięki niesamowitym, szczegółowym dodatkom, takim jak lodowiec, z którego pochodzi rzeka Rodan. Jedną z głównych atrakcji przeróbki Szwajcarii w E T S-ie są trzy możliwe trasy przez Alpy z północy na południe. Trasy te zapewniają wyjątkowe wrażenia z jazdy, a każda z nich ma swój urok.
Pierwsza trasa to Wielka Przełęcz Świętego Bernarda, która znajduje się na trasie dwadzieścia siedem i słynie z tunelu. Druga trasa to Przełęcz Świętego Gotarda, która znajduje się na autostradzie A dwa i posiada znany tunel drogowo-kolejowy. Trzecia trasa prowadzi przez dolinę Val Mesolcina, która znajduje się na autostradzie A trzynaście. Do tego jeszcze na samym końcu jeszcze wspominajmy o tym, że dodadzą również drogę A dziewięć, o której w przyszłości będzie osobny wpis na blogu. Także jeszcze o tej Szwajcarii trochę będzie, jeszcze będzie wymagać trochę czasu, ale trzeba przyznać, że naprawdę zapowiada się fenomenalnie. Także to tyle, jeśli chodzi o tą pierwszą i główną informację z dzisiejszego filmu, ale jest jeszcze jedna, która pojawiła się kilka dni temu i nie będę może nad nią skupiał się jakoś szczególnie, link do niej znajdziecie w opisie. Chodzi tutaj o taki dosyć długi, a nawet ciekawy post o Kansas, ale nie jest to taki typowy post, który skupia się nad pewnymi nowymi aspektami, które pojawią się w danym stanie, tylko raczej jest tutaj główny nacisk na przedstawienie pewnych członków ekipy, która pracuje nad tym stanem, plus oczywiście omówienie ich poszczególnych etapów. Także jeśli kogoś to interesuje, może tutaj poczytać o tym, co przedstawili między innymi Patrick, który jest kierownikiem tego dodatku, Seki, który zajmuje się zasobami w tym dodatku, Martin, który jest projektantem, no i jest jeszcze tutaj kilka osób. Do tego można zobaczyć tutaj kilka ujęć, dlatego najciekawsze tutaj dodałem do filmu. Ale można powiedzieć, że to są bardziej tematy bardziej zakulisowe, więc jeśli kogoś takie rzeczy interesują, no to jak już wspomniałem, link znajduje się w opisie. Natomiast jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym mnie, również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.